Jeszcze raz to powtórzę. To może być mojka, to może być pręt z łóżka, to może być widelec, to może być sznurek, habeta tak zwana, skręcona. To wszystko może być bronią. Pamiętacie, opowiadałem wam sytuację o tym, jak pewien gość swojego współtowarzysza na tym, na celi siedzieli we dwóch i on wieczorami go podłączał pod prąd. Pamiętasz to? Robił mu krzesło elektryczne. Znęcał się nad nim. Wiecie, to są wyjątki. Nie jest tak, że tak jest cały czas, ale to są wyjątki. Jak się trafi na kogoś, kto naprawdę grubo ma pod kapeluszem. Bronią mogą być nożyczki u wychowawcy, które zostawi na biurcu, na biurku. A ty je weźmiesz. Mało kto to zrobi, ale weźmiesz. Pamiętajcie, jak opowiadałem sytuację, jak gość poszedł z mojką do wychowawcy.